Jak zrobić skrzynki na swoim serwerze Aternos? Trzeba zrobić shulkera i trzeba mieć też jednego moda, zaraz wam go pokażę. W poprzednim shorcie pokazałem, jak pobrać sobie pluginy i zrobić spawna. I trzeba wejść w te pluginy, wpisać get keys po prostu i jest takie coś, nie? Pobieracie, włączacie serwer i wpisujecie ukośnik key create. Trzeba zrobić nazwę. Jak już to macie, to trzeba wpisać edit i nazwa waszej skrzynki. A i trzeba na nią patrzeć. Ja już tutaj mam rzeczy. Klikacie save i wychodzicie. Wpisujecie ukośnik case i reload. Później wpisujecie ukośnik case, trzeba tutaj wpisać i set location. I tutaj trzeba nadal patrzeć na tą skrzynkę i tutaj nazwa waszej skrzynki. I już jest gotowe. A żeby sobie dać klucze, to trzeba wpisać komendę ukośnik key, give i nick gracza, jak chcecie jednej osobie dać, albo give all, jak każdemu. A i jeszcze anarchiczna, że jak give all, to jest give all i nazwa skrzynki i tutaj ilość kluczy. A jak give, to wpisujecie nick gracza i nazwę skrzynki i ilość kluczy. Jeśli pomogłem, to dajcie suba, lajka i skomentujcie może film. Nara. A i zapomniałem powiedzieć jeszcze jedną rzecz, że wpisujecie ukośnik case edit, nazwa skrzynki i klikacie shift i trzeba prawy przycisk i wtedy się pojawi takie okienko. Jakby kowadło. Tutaj dajecie procenty. Na przykład ja dam może 5 i bierzecie tą kartkę i na miecz jest 5%. I tak sobie robicie ze wszystkimi przedmiotami. Ja to zrobię i wam pokażę. Jak już sobie ustawicie procenty, to wtedy trzeba save, pisać ukośnik case, reload i trzeba wejść do skrzynki. I te procenty trochę się zmieniają, bo to się musi zaokrąglić do 100, ale no te procenty są dosyć dobre.